Siemaneczko wariaty, witam was na kanale Smołki, na którym zajmiemy się recenzją fajerwerków. Po niedrogie fajerwerki, aż po naprawdę grube zestawy. Sprawdzimy, które są warte swojej ceny, a które to totalna lipa. A jeśli masz pomysł, jakie fajerwerki powinny pojawić się na tym stole, zostaw ten pomysł w komentarzu. A może pojawi się w kolejnym odcinku. A jeśli spodoba się tematyka filmu, zostaw lajka w górę, subskrypcję, a my lecimy z tematem filmu. Na stole mamy już kilka wyrzutni fajerwerków, lecz w ostatnim czasie przyszły mi dwie nowe paczusie, z których jaram się totalnie. Powiem tak, szarpnęły kieszeń, nie powiem, że nie, bo ta kosztowała mnie aż 1000 zł. Pomyślałem, że zrobię opening na tym kanale. No co, no przechodzimy do openingu. Ja zrobię wam szybki timelapse, żebyście nie musieli tego oglądać, a ja otwieram paczusie. Ale tymi fajerwerkami zajmiemy się w kolejnym odcinku. A dzisiaj mam przygotowane dla nas tak zwane single shoty. Są to fajerwerki, które kosztowały mnie zaledwie 12 zł. Nie mam jakichś wielkich oczekiwań, ale mogą zaskoczyć. Oczywiście, że mogę zaskoczyć. Zobaczymy, czy warto je zamawiać, więc bez dalszego gadania zapraszam Was na pokaz. Widzimy się po pokazie, zobaczymy, jaką zrobią na nas reakcję. Ej, sztos! Za 12 zł? Fajerwerki zrobiły nam naprawdę fajny show. Ode mnie otrzymują ocenę 6 na 10, ponieważ za tak niską cenę otrzymujemy całkiem fajny pokaz. A jeśli znacie inne fajerwerki w podobnych cenach, dajcie znać w komentarzach. I widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.